Po przesłuchaniach będzie przygotowany raport i wnioski do prokuratury. Mamy do czynienia z ogromną patologią PiS-u, którą musimy po prostu, no, krótko mówiąc, rozliczyć. Komisja może złożyć wnioski do prokuratury albo nawet wniosek o Trybunał Stanu dla polityka, który przekroczył prawo. Znaczy za czasów PiS-u wszyscy się podsłuchiwali i podglądali. To znaczy państwo PiS było na podsłuchu. Tak, już oczywiście mamy plany, za chwilkę o tych planach powiem, a ja w międzyczasie faktycznie biorę udział też w kampanii samorządowej, jestem w tej chwili w Tarnowie i wszystkim przekazuję dobrą wiadomość, bo 7 kwietnia, kiedy odbędą się wybory samorządowe, one będą wolne, proporcjonalne i będą tajne. Dlaczego o tym mówię? Bo 4 lata temu politycy PiS-u wpadli na pomysł, jak zrobić wybory niedemokratyczne. Wywalili 70 milionów, używali do tego Poczty Polskiej zamiast Państwowej Komisji Wyborczej, a te 7 nie będzie organizowała Poczta, nie będzie organizował Urząd Skarbowy czy Orlen, tylko będzie organizowała Państwowa Komisja Wyborcza i dlatego właśnie też działa Komisja Śledcza, której jestem przewodniczącym, aby żaden polityk więcej po prostu nie wpadł na taki pomysł, żeby organizować niedemokratyczne wybory. Ale jak jesteśmy przy Komisji Śledczej, chcę powiedzieć wprost, że moim marzeniem jest zakończenie przesłuchań jeszcze w maju. Pod koniec maja mamy w tej chwili około 20 świadków, których musimy przesłuchać. Ostatnim świadkiem na Komisji Śledczej będzie Jarosław Kaczyński. Przedostatnim będzie Mateusz Morawiecki. Dlaczego Jarosław Kaczyński? Bo to on na łamach wywiadu, na łamach prasy powiedział, że podjął decyzję o wyborach kopertowych. To on podjął. Ale też mamy zeznania świadków, którzy twierdzą, że Jarosław Kaczyński właśnie, no cóż, nakłaniał polityków i parł do tych wyborów za wszelką cenę. Wyborów, które nie mogły się odbyć, bo parę milionów ludzi by w ogóle nie wzięło udziału w nich, dlatego że nie ma skrzynki. Co więcej, podczas przesłuchań prezesów poczty okazało się, że w ogóle nie była przewidywana druga tura. Wyobraźcie sobie, że oni w ogóle drugiej tury nie przewidywali. Chcieli, żeby ich kandydat Andrzej Duda wygrał od razu w pierwszej turze i dlatego nie przygotowywali drugiej tury. Tak czy inaczej, ta sprawa musi być wyjaśniona. Chciałbym, żeby 24, 26 to był ostatni termin, kiedy się odbywa komisja, 24, 6 maja i na niej Jarosław Kaczyński. Więc jak widzicie, obiecałem, że będzie prężnie działać, ale z drugiej strony będzie bardzo dokładnie wszystko badać i tak jest. W pół roku powinniśmy się zamknąć. Po przesłuchaniach będzie przygotowany raport i wnioski do prokuratury. Więc już niedługo, w ciągu 2 miesięcy zakończymy działanie Komisji Kopertowej. Pytałeś, czy obserwuję inne?
Tak, próbuję, jeśli mam chwilkę, obserwować. Mamy do czynienia z ogromną patologią PiSu, którą musimy po prostu, no, krótko mówiąc, rozliczyć. I robimy to, rozliczamy w tej chwili krok po kroku to, co robił PiS i budujemy uczciwe państwo. I to nie tylko chodzi o tą bezpartyjną prokuraturę, ale to też dotyczy różnych śledztw, które były zamiatane pod dywan przez ostatnie lata. No i 3 komisje śledcze. To wszystko się dzieje w jednym czasie po to, żeby zbudować uczciwe państwo, żeby nikt nie wpadł na pomysł, żeby po prostu kraść publiczne pieniądze. Więc jesteśmy na najlepszej drodze, żeby to państwo uczciwe odbudować.
A w sprawie których osób możemy się spodziewać wniosków do prokuratury? Czy jest to już dyskutowane, czy jest to może już nawet pewne, czy to dopiero jeszcze po tych ostatnich przesłuchaniach będzie się decydowało?
Nie, musimy przesłuchać wszystkich świadków, wtedy zapadną decyzje. Intuicja mi podpowiada, że te wnioski będziemy musieli skierować do prokuratury. Nie mogę w tej chwili powiedzieć na kogo, dlatego że dopiero po ostatnim przesłuchaniu, kiedy przygotujemy raport, z niego będzie wynikały wnioski, które będziemy przedkładali. Komisja może złożyć wnioski do prokuratury albo nawet wniosek o Trybunał Stanu dla polityka, który przekroczył prawo, więc nasze możliwości czy też kompetencje komisji są ogromne. Zobaczymy. Poczekajmy. W najbliższy poniedziałek, już dzisiaj Państwa zapraszam, będzie konfrontacja. Najpierw przesłuchanie pana Sobonia, który nie chciał odpowiadać na komisji, a później o godzinie 16 konfrontacja pana Sobonia z byłym wiceprezesem Poczty Polskiej, panem Kurdzielem. Otóż pan Soboń twierdził, że nie brał udziału w przygotowaniach wyborów. Wiceprezesi, prezesi Poczty twierdzili, że to pan Soboń w Ministerstwie Aktywów Państwowych odpowiadał między innymi za przygotowania wyborów. Musi być ta konfrontacja, zresztą to nie pierwsza konfrontacja, będzie kolejna, pani prokurator, ale to już bliżej maja oceniam, będzie ta druga konfrontacja, ale już w poniedziałek zapraszam serdecznie. Myślę, że to będzie ciekawy dzień.
Czekamy na tę konfrontację, może być rzeczywiście ciekawa, bo też podczas tych obrad dzieje się bardzo dużo. Natomiast, panie pośle, jeszcze temat, który nie jest przedmiotem żadnej komisji śledczej. Na razie jest tematem różnych doniesień prasowych, rozmów z politykami, czyli tak zwana wampiryna. I nie mowa tu o bajce, tylko o tych podsłuchach, które CBA, można powiedzieć pewnego rodzaju tak inwigilacji, zastosowała wobec Daniela Obajtka. No i teraz pytanie, czy pan śledzi tę sprawę, co pan w ogóle o niej sądzi? No bo CBA pod rządami pana Kamińskiego, pana Wąsika, tak naprawdę możliwe, że bez w ogóle ich wiedzy wszczyna taką procedurę w obawie, że Daniel Obajtek mógł działać na szkodę spółki, nie tylko w związku z tym, co się działo na początku pandemii. I patrząc na tę sprawę, co z niej jeszcze może wyjść?
Znaczy za czasów PiSu wszyscy się podsłuchiwali i podglądali. To znaczy państwo PiS było na podsłuchu. Czy ktoś się lubi podsłuchiwać? Chyba nie. Ale są politycy PiSu, którzy kochają śledzić, inwigilować i podsłuchiwać. Otóż my do tej pory wiedzieliśmy, że tak na dobrą sprawę działał program Pegasus i nim inwigilowali, podsłuchiwali, sprawdzali, co my tam w tych telefonach mamy. Później się okazało, że prokuratura ta pisowska miała swój program, Hermes się nazywał, a teraz wychodzi, że jeszcze tak. Pan Obajtek z publicznych pieniędzy jako prezes Orlenu wynajmował detektywów, którzy śledzili posłów opozycji. Okazuje się, że prawdopodobnie nie tylko posłów opozycji, ale również ministra Sasina i jego ludzi. A z drugiej strony CBA podsłuchiwało i inwigilowało prezesa największej spółki Skarbu Państwa. Czy my żyliśmy w jakimś matriksie przez te ostatnie 8 lat? Otóż Kaczyński i jego ekipa chciała mieć haki na każdego, każdy na każdego, każdy miał na każdego teczkę i każdy na każdego miał podsłuchy. Dlatego też jakby wygraliśmy, jest Komisja Śledcza do spraw Pegasusa, żeby w ogóle to wszystko wyjaśnić, co oni robili w tym państwie. Natomiast niewątpliwie chcieli stworzyć z Polski taki dom Wielkiego Brata, gdzie każdy byłby po prostu na podsłuchu. No każdy, kto by zagrażał tej władzy, bądź by tkwił w tej władzy, żeby pan Kaczyński mógł w razie czego używać, krótko mówiąc, teczek na tych, których by chciał.
Panie pośle, to już tak reasumując, jeżeli pojawi się to też obiecywana lista, może nie tylko sprawie Pegasusa, zobaczymy, może zostanie rozszerzona na osoby, które były podsłuchiwane, śledzone, inwigilowane, to myśli pan, że to może być tak pokaźna lista, że może tylko szefowie służb i na przykład Jarosław Kaczyński, czy jeszcze parę innych osób się na niej nie znajdą w ogóle, biorąc pod uwagę wiele osób, które były wtedy w polskiej polityce, no bo jeżeli te doniesienia prasowe się potwierdzą, no to już teraz ta lista jest bardzo długa i szeroka, a ona się jeszcze w kontekście kolejnych spraw może rozszerzać, no bo wampiryna to jest tak naprawdę świeża sprawa.
No tak, ale jeśli nam się rozszerza ilość programów, które podsłuchiwały i inwigilowały, no to automatem się rozszerza i poszerza liczba osób, które były tymi programami inwigilowane. Żeby tego było mało, oni jeszcze firmy detektywistyczne za nasze pieniądze wynajmowali. Wie pan, jeśli kiedyś by się tak stało, że prezes spółki Skarbu Państwa by wysyłał firmę detektywistyczną za posłami opozycji, to podałby się do dymisji nie tylko ten prezes, ale również premier polskiego rządu, bo jemu podlegają służby i doskonale premier Morawiecki wiedział o tym, że jest inwigilowany prezes Obajtek i wiedział, że Obajtek wynajął firmę detektywistyczną. A oni obydwaj też wiedzieli, że były programy, które inwigilowały jeszcze opozycję, które patrzyły im na ręce. Więc no to się po prostu w głowie nie mieści. Moim zdaniem Zarzuty karne to zbyt mało dla tych polityków. Uważam, że również trzeba zrobić wszystko, żeby ich postawić przed Trybunałem Stanu, bo oni używali, można powiedzieć, całego aparatu państwa do podsłuchiwania i do niszczenia ludzi. Siebie nawzajem też w zależności, ale nie po to jest państwo, żeby oni w ten sposób postrzegali państwo. Dlatego te osoby trzeba z tego państwa publicznego wykluczyć, żeby nigdy więcej nikomu nie wpadł pomysł do głowy, żeby podsłuchiwać, wykorzystywać te podsłuchy, żeby wysyłać na nas detektywów, żeby nie wiadomo komu i po co by miało to służyć. Więc sprawa jest bardzo poważna, bardzo jest poważna, dlatego jest też komisja śledcza, prokuratura bardzo intensywnie działa, są też zawiadomienia do prokuratury po tych informacjach dotyczących firm detektywistycznych i tego, co robiło CBA. I ta sprawa musi być do samego dnia wyjaśniona.